Dzień dobry, witam, Dr. Light z tej strony. Dzisiaj na warsztacie ponownie reflektor do motocykla Yamaha XT 1200Z do Super Tenery. Jednak tym razem nieco inna modyfikacja, mianowicie taka wersja asymetryczna ze światłem do jazdy dziennej. Standardowo tą modyfikację robimy, podmieniając oryginalne soczewki bihalogenowe na soczewki Bi-LED. No trochę tych reflektorów już przerobiliśmy w ten sposób, a tutaj klient zażyczył sobie nieco odmienną opcję. No i fajnie udało się zrobić coś innego i zaraz sobie wszystko powiemy, jak to tutaj funkcjonuje. Tak jak widzicie, cała lampa wewnątrz została przemalowana na czarno. Tutaj z prawej strony mamy soczewkę Bi-LED. To jest jakby ta strona jest dokładnie przerobiona w taki sposób, jak robimy to zazwyczaj. Jest tutaj soczewka Bi-LED w miejsce soczewki oryginalnej. Natomiast tutaj z tej strony zamiast soczewki mamy element moduł jakby świateł do jazdy dziennej. On jest tak nieco, nieco głębiej niż ta soczewka. Oczywiście wszystko jest tutaj przemalowane na czarno. Jest to tak zrobione, że pasuje tutaj rozmiarowo, także wygląda tak naprawdę, jakby miało się tutaj znajdować. Oczywiście całe wnętrze jest przemalowane na czarno. Tutaj akurat w czarnej strukturze. Tak jak widzicie, jest to taki lakier imitujący strukturę jakby surowego plastiku, no, który tutaj jak najbardziej się sprawdza i będzie pasował właścicielowi do pozostałych elementów. Od tyłu tak naprawdę żadnych zmian, poza tutaj tą złączką, ale to jest tylko dlatego, że właściciel tutaj chciał po prostu mieć wyprowadzone przewody do dodatkowego oświetlenia, tak żeby nie trzeba było tutaj modyfikować tej oryginalnej wiązki, tylko mamy dodatkowe złącze do tych dodatkowych lampek. To już on sobie podłączy we własnym zakresie, ja tylko wyprowadziłem przewody. Oryginalne kapsle zostają, nie ma tutaj potrzeby tej wymiany tego. Oczywiście, żeby sterować tym światłem do jazdy dziennej, w reflektorze zainstalowaliśmy system DL Switcher. Także po uruchomieniu motocykla zamiast uruchamiania się świateł mijania, czyli no jakby tych oryginalnych soczewek, no to startuje nam to światło do jazdy dziennej. No i ono sobie świeci. W momencie, kiedy używamy świateł drogowych, no to wtedy dodatkowo uruchamia nam się ta soczewka w trybie światła drogowego. No i jak przytrzymamy to światło drogowe przez około 5 sekund, no to ten element światła dziennego nam gaśnie całkowicie, a na stałe uruchamia się ta soczewka w trybie światła mijania. Ja za chwilę sobie podłączę i pokażę Wam, jak to działa. Tak to wygląda. Generalnie jest możliwość montażu innego typu elementu w to miejsce, żeby taki układ asymetryczny dalej uskuteczniać. Może to być taka dodatkowa soczewka w nieco innym kształcie niż ta główna. Można też dołożyć ring. No generalnie są różne możliwości.
Generalnie ogranicza nas, no prawie tylko nasza wyobraźnia, no oczywiście możliwości techniczne też, ale uważam, że tego typu asymetryczny układ jest bardzo fajny, wygląda to nowocześnie, no i na pewno odmieni tutaj stylistykę tego motocykla. Oczywiście standardowo tutaj dorzucamy żaróweczki postojowe, LEDowe, tak żeby to wszystko już kolorystycznie się zgadzało. Ok, ja sobie reflektor podłączę i pokażę wam, jak to działa. Ok, mamy to podłączone. Nie podłączyłem jedynie żaróweczek postojowych, no bo myślę, że każdy jest w stanie sobie wyobrazić, jak one świecą tutaj w rogach, a nie chcę tutaj porobić zwarcia. Także podłączamy tylko światło mijania oraz drogowe. Także po uruchomieniu motocykla zamiast światła, o, już poszło w kamerę, zamiast światła mijania uruchamia nam się to światło do jazdy dziennej. Tak jak widzicie, jest to bardzo element mocny, naprawdę bardzo mocno świecący za dnia. Oczywiście po zmroku absolutnie nie może on pracować, no chyba że jako drogowe światło. No i teraz taki element umożliwia nam bardzo dobrą widoczność za dnia, w sensie widoczność motocykla, nie naszą, no bo tak naprawdę on nie ma mocy jakiejś takiej oświetleniowej jak soczewka, ale sprawia, że bardzo dobrze my jesteśmy widoczni. Po uruchomieniu światła drogowego uruchamia nam się soczewka, a po przytrzymaniu tego światła przez około 5 sekund soczewka startuje na stałe, a ten element świateł dziennych przygasa. No po prostu zamieniają się jakby miejscami te działające elementy. No i tak to w sumie wygląda. Po uruchomieniu ponownie światła drogowego świecą nam już wszystkie elementy, czyli oba oczy jakby nam pracują. Jeszcze raz po uruchomieniu światła mijania, czyli po odpaleniu motocykla, mamy światło do jazdy dziennej. Następnie światło drogowe, po którego przytrzymaniu zostaje nam uruchomiona soczewka. No i cóż, to by było w sumie na tyle. Tak jak wspomniałem, jest możliwość montażu innych elementów tutaj w roli światło do jazdy dziennej, ale uważam, że ten wygląda bardzo fajnie i na pewno właściciel będzie zadowolony. No cóż, to by było na tyle. Trzymajcie się i cześć, do następnego.